Dzień dobry. Nazywam się Bożena Strychowska, jestem autorką książki Bliżej siebie. Od samotności do bliskości, czyli o relacjach ze sobą i z innymi oraz autorką kart inspirująco-symbolicznych nazywanych kartami KIS. To jest właśnie ta książka, a to są właśnie te karty. Trzymam też w ręce kilka kart, ale za chwilkę o nich powiem. Natomiast dziś z tego miejsca chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na Festiwal Szkoleń i Coachingu, który odbędzie się w Katowicach. 24 stycznia, w piątek, w godzinach od 14:30 do 20:30 na stoisku, gdzie będą prezentowane właśnie te karty i ta książka, serdecznie zapraszam wszystkich do skorzystania z tej oferty. Uniwersytet Śląski, ulica Jordana 18, będzie można mnie tam spotkać. Bardzo się cieszę właśnie na to spotkanie. Myślę, że będę mogła z wielką otwartością odpowiedzieć Państwu na wiele pytań nurtujących, jak pracować z tymi kartami. Chciałabym też pokazać, jak bardzo inspirujące i kreatywne jest to narzędzie oraz jak bardzo otwiera kreatywność użytkownika. Także serdecznie zapraszam. Festiwal Szkoleń i Coachingu, Katowice, ulica Jordana 18, piątek. Widzimy się. Do zobaczenia.